Hej, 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 witam, witam, witam was wszystkich moi mili. Witam was, jesteśmy ponownie w grze Resident Evil 4. I tak. Kilka małych informacji na początek, nim rozpoczniemy. Znaczy kilka małych informacji. To jest odnośnie właśnie gry, nie, że poza, nie wychodzimy poza temat, czyli tak. Poza nagrywaniem poszedłem sprawdzić drugą ścieżkę, czyli tą właśnie ścieżkę, na której czekał na nas El Gigante. Ja tą ścieżkę zrobiłem właśnie poza nagraniem, aby was nie męczyć jej przechodzeniem. Mogę powiedzieć tylko tyle, że ta ścieżka jest o wiele szybsza niż ta druga. Raz zginąłem przy tym El Gigante, ponieważ nie pamiętałem, jaką technikę tam trzeba obrać. Jest to wąski, wąski kanion, można powiedzieć, przejście, gdzie trzeba z nim walczyć. Za drugim razem już mi się udało, tylko troszkę HP straciłem. Ashley niestety też troszkę oberwała, ale się udało. Udało się. Co tam znalazłem? Tam był skarb. O, dokładnie ten purpurowy klejnot, który można wrzucić w maskę. Mamy już w takim wypadku maskę z dwoma klejnotami. Brakuje jeszcze tylko jednego i będzie można ją sprzedać, gdy już będzie miała 3 klejnoty załadowane. Dalej. Kupiłem broń. Zmieniłem w końcu broń na Reda dziewiątkę, jednak postanowiłem to zrobić. Mamy troszkę zapasowej amunicji do niego. Do pompki mamy 5 pocisków i do TMP mamy 80. Ulepszyłem również troszkę TMP. Reda też na maksa ulepszyłem. Za Punishera, którego sprzedałem, dostałem 40 tysięcy petas, czyli golda. Mamy aktualnie jeszcze równo 36 tysięcy golda, więc nie jest źle, nie jest źle, nie ma tragedii. Wrócę jeszcze do sprzedawcy może na chwileczkę, ponieważ nie mamy nic leczącego. A
Welcome.
takowy przedmiot może by nam się przydał.
Got a selection of good things. What are you buying? Is that all, stranger?
Spray, 5000.
<laughs> Is that all?
Kupię dwa, tyle wam powiem.
<laughs> Come back anytime.
Zeszliśmy do 26 tysięcy, ale wolę mieć te dwa specyfiki. Lepiej je mieć niż nie. Tak czy inaczej, idziemy, idziemy przed siebie. Do tych drzwi nie możemy wejść. Tu mamy czytnik siatkówki, więc potrzebujemy czyjeś oko. Tak więc pędzimy do kolejki linowej, która jest tuż przed nami. No i co? Musimy na sam dół zjechać. A tam już na nas czekają, jak zapewne widzicie. Okej. Trzeba na nich uważać. Nie wiem, czy ta kolejka przypadkiem się nie zatrzyma. Ach, tracimy amunicję na marne, powiem wam, tego pistoletu. Strzelając tak do nich. Mam nadzieję, że troszkę zdobędę jej za chwilę. To jest bardzo silny pistolet. On na wstępie miał siłę 1,6. Punisher po dwóch ulepszeniach miał 1,2, o ile się nie mylę. Aktualnie Reda mam właśnie z ulepszeniem 1 do obrażeń, czyli ma 1,8. Okej, mamy sterownię. Och, jest troszkę amunicji. Flashbang przyda się. Lepiej nie będę tu niczego ruszał. Może i racja, Leon. Droga powrotna będzie znacznie trudniejsza, ile pamiętam.
O.
Wait. Follow me.
Niech no sprawdzę mapę. Tu jest droga powrotna. A tu mamy iść. Dobra. Więc rozumiem. Na początek w tę stronę. O, w mordę! Uff, sami się zatłukli. Tylko szkoda, że nie zostawili nic. Upiekło nam się. Fart.
¡Un forastero!
Ach. Staramy się oszczędzać amunicję jak tylko możemy. Minusem Reda jest to, że ma mało amunicji, a mało amunicji może mieścić w magazynku. 10 pocisków na razie w magazynku. To nie jest dużo. Żółte kocie oko. Jest skarb. Dokładnie tak.
Wait. Follow me.
Nie. Cały czas mylą mi się przyciski. Jeszcze. Spoko. Żółte kocie oko. Połącz z kuflem. To już mamy dwa sokety w kuflu również zapełnione. Tu nie przejdziemy. Szkoda. O, szkoda, szkoda, szkoda. Jest zagrodzone z tego, co widzę. Mniejsza o to. Ja powiem wam, że się boję. Boję się strasznie teraz tego, co będzie. Ponieważ nie wiem, czy mi po prostu najzwyczajniej w świecie starczy na tą walkę amunicji. Tam na pewno jakieś zasoby będą porozrzucane jeszcze. O, są nawet tu jakieś.
One się zawsze przydadzą. O tak, troszkę amunicji do shotguna. Dobra, to może nie będzie takiej tragedii. Mam ulepszenie do TMP również, dzięki czemu mam 100 pocisków w magazynku mogę mieć.
Welcome.
Masz coś nowego?
What are you selling?
Chyba nie.
Is that all, stranger?
Ale amunicji do karabinu na razie nie potrzebuję.
<laughs> Thank you.
Granat zapalający też zatrzymam. Po 15 tysięcy aktualnie chodzi kufel i elegancka maska.
What are you buying?
Ale nie sprzedajemy, nie sprzedajemy, bo nie ma nic nowego do kupienia.
What are you buying?
Ani tym bardziej do tuningu, chyba że strzelbę.
Come back anytime.
No i zapiszemy, to jest podstawa. Przed nami dosyć ciężka walka, jak myślę zapewne. <clears throat> Będziemy walczyć z wielkim Chise. Z szefem tej wiochy zabitej dechami. No właśnie, w takim skromnym przybytku. Przy odrobinie szczęścia da się ją przeszukać jeszcze, niż, znaczy przeszukać teren wokoło, nim wejdziemy.
You better stay outside. Ashley, go hide.
Yeah.
Hasta luego.
Brzydal, jak jasna cholera brzydal.
Weźmiemy sobie strzelbę. Wow, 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 wow. Uff, udało się. No, jak mówiłem, troszkę zapasów tu jest. Au, zabolało. I właśnie po to kupiłem spraye. Dobra, na odległość. Okej, ale to jeszcze nie koniec, nie. By było zbyt łatwo. Spróbujemy go oślepić. Ach! A, skurczysyn. Ach, nawet ładować mi nie da za bardzo. Troszkę dostałem, a to już mój ostatni specyfik leczący. O, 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 zostań tak. Mamy żółtą roślinkę. Mamy zieloną. Tam widziałem jeszcze czerwona mi mignęła.
Okej. Auć. Uff. Udało się. Ej, nawet nie straciłem zbyt dużo amunicji do pistoletu. Dobrze, dobrze, dobrze. Poszło nie najgorzej. Nie, tego nie da się zniszczyć, byłoby zbyt przyjemnie. Sztuczne oko. I 30 tysięcy petasów. Poszło dobrze. To chyba wszystko, co mieliśmy tu do zabrania.
Are you okay, Leon?
Ashley jest ponownie z nami. I co? Teraz musimy wrócić do bramy, ponownie kolejką linową. Przy odrobinie szczęścia nasz sprzedawca będzie miał coś do nowego nam do opchnięcia, tudzież do ulepszenia. <clears throat> Powoli będziemy opuszczali wioskę. Wioskę, która jest moim ulubioną etapem, częścią rozgrywki, muszę powiedzieć.
Welcome.
I będziemy powoli wchodzili do zamku.
Got a selection of good things. What are you selling?
Nie, nic nie masz, widzę, nowego.
What are you buying? Come back anytime.
Powoli będziemy zmierzali do zamku. Do zamku, za którym aż tak nie przepadam, aż tak go nie lubię jak właśnie wioską. Aż tak go nie lubię jak wioski.
<clears throat> Mamy troszkę amunicji na całe szczęście. Uff, żadnych problemów, a już się bałem, że coś niemiłego może nas tu spotkać. No i wchodzimy. Tu będzie koniec levelu, czy... Nie, jeszcze nie. No i tak jak mówiłem, przed nami zamek. Oh Jesus fucking Christ, ja pamiętam to chyba miejsce. Nie zdziwiłbym się, jakby czekał mnie kolejny zgon w nim. No właśnie, ciężarówka. Uff, udało się. Musieliśmy kierowcę zatłuc, bo inaczej on by nas zatłukł. Źle. Ashley, chodź tu. Wow, troszkę dostało ci się. Będziemy musieli cię zaraz podleczyć. I trochę skarbów. No i zapasów. Trzeba cię uleczyć, Ashley. O. I teraz pędzimy. Mamy jeszcze jedną roślinkę w zapasie. Ametyst, ametyst. Ametystu chyba jeszcze nie zdobyliśmy. Jego się nie wyrzuca, nie służy do niczego, po prostu się sprzedaje i kosztuje prawdopodobnie tyle samo co spinel.
On the other side of the bridge.
Yeah.
Encontré!
You take that one.
Okay.
Ready?
¡Maldito sea! ¡Mierda!
Come on.
Yeah.
No, koniec rozdziału. Byłby dłuższy, ale połowę przeszliśmy w poprzednim odcinku, czyli jedną ze ścieżek. Jest dobrze. Będzie teraz rozdział numer 3-1. Tak więc zbliżamy się w sumie dosyć szybko do końca. Ile razy zostałeś zabity? Teraz dwa razy w tym levelu. No, nie poszczęściło mi się za bardzo. Ja tam wyciąłem kawałek w walce z Chise, gdzie nie udał mi się quick time za pierwszym razem. O tam krótki kawałeczek, po prostu kilka sekund, nie warto tracić na niego czasu. Tak więc został wycięty przeze mnie. Okej, mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Tak jak mówię, opuszczamy wioskę. Wioskę, która jest takim moim ulubioną częścią czwartej części. Teraz wchodzimy do zamku. Zamku, za którym mniej przepadam, mniej za nim przepadam. Jest nadal fajny, jest klimatyczny i w ogóle, ale jednak już nie ma dla mnie tego klimatu, prawda, osamotnienia gdzieś na pustkowiach. Coś w tym stylu, tak ja to sobie tłumaczę. Dobra, koniec rozgadywania. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i słyszymy się niebawem. Na razie.